Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin'. Dzisiaj będzie coś naprawdę, naprawdę specjalnego, ponieważ wróg z wrogiem idzie na randkę. Jeżeli chodzi o Pico School, tam oryginalnie była postać Pico, tak samo Cassandry. Cassandra także miała swojego moda w FNF-ie. No i dzisiaj idą na randkę. Fajne połączenie moim zdaniem, ponieważ Pico i Cassandra no, są właśnie z Pico School i co najlepsze, są wrogami, no bo jakby gramy Pico, a idziemy po Cassandrę, no i z nią walczymy, ona jest tym bossem finałowym, tak więc no śmiesznie to wygląda, ale dzisiaj będzie romantycznie, tak więc zostawcie łapeczkę w górę od razu, już teraz, a ja od razu także lecę do tej randki. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało i oczywiście są zmienione stroje, jest to bazowane na Whitty i Carol. Na eneba.com macie tańsze gierki, z kodem merez3 macie 3% zniżkę i rejestrując się z mojego linku macie 5 zł na start. Ale nie bójcie się, bo tutaj piosenki, stroje, wszystko jest inne, no właśnie. Słyszycie? To jest to. Więc to nie jest dokładnie Whitty i Carol, tylko Pico i Cassandra. Bazowany na Whitty i Carol. Ale fajnie śpiewa ten Pico. Totalnie. Dobra, mamy to. Pamiętam, że tutaj były takie króciutkie przedłużane i to będzie dla mnie trudne, bo zawsze mnie to tak zwodziło i miałem z tym taki dziwny problem. Ale się postaram przedłużać ładnie. Tym bardziej, że dawno nie grałem takich wolnych piosenek, tak więc mam nadzieję, że to się rozpędzi. To już było lepsze. Jak długo się nie gra takich wolnych, to później, wiecie, jest problem. Ja tak przynajmniej mam. Jak też tak macie, to możecie napisać komentarz. No nie, i widzicie, właśnie o tym mówię. Te takie krótkie, przedłużane, one są totalnie jeszcze gorsze od tych podwójnych. Ale ładnie śpiewają oboje. Nie no, to jest piękne, naprawdę bardzo ładnie przerobiony modzik. Dobra, głowa Pico wygląda naprawdę śmiesznie. Ta mina, na której się to zatrzymało, jest bardzo niekorzystna dla niego. Naprawdę, <laughs> to wyglądało zabawnie. Dałem im troszkę pośpiewać. Zamiast gadać, to dałem pośpiewać. O, nowe postacie chodzą w tle, zobaczcie. Nawet w tle idą inne postacie niż wtedy przy Whitty i Carol, także wow, to jest dopracowanie.
Ale w ogóle chyba ich nie znam. Naprawdę, powiem wam, że... O, CJ i Carol. Nie, nie CJ. CJ i kto? I ta jego dziewczyna, nie pamiętam nazwy. Ten mod, gdzie śpiewaliśmy w duo. Gdzie boyfriend złapał dziewczynę. Tam był CJ na pewno ten chłopak. Oj, mamy Hanka! Z Trikim, który jest kobietą. Zobaczcie, ubrał się w sukienkę i jeszcze ma takie włosy. O, nie mogę, co tu się dzieje? Aż się zagapiłem. Dobra, ten mis sobie wybaczę. No, zagapiam się na te postacie, naprawdę. Dajcie znać w komentarzach, kogo widzicie w tle. Ja widzę na przykład, o, tego chłopa z tymi spodniami pomarańczowymi. I znowu Hank z Trikim. Piszcie, kogo widzicie. Będę przypinał serduszka, bo to jest naprawdę wow, co tu się dzieje. Mamy totalnie nowe postacie z innych modów, a jak wielu z nich nie kojarzę, mimo że dużo nagrywam, to wielu tych modów nie kojarzę i to jest dla mnie totalnie, no, szalone, że tyle tego już jest. No i znowu źle kliknąłem. Za szybko, za szybko chcę klikać. Jakoś chciałbym jeszcze szybszą piosenkę mieć, ale dobra. No czasem trzeba też zagrać wolniejsze, panie Merez. Czekajcie, czy właśnie widzę boyfrienda z dziewczyną w jakichś takich... Dziewczyna z jakąś farbą różową i boyfriend z niebieską? Co to było? <laughs> To wyglądało dziwnie. Dobra, ostatnia piosenka i od razu gruby wjazd. Dobra, podoba mi się to. Boyfriend, właśnie ten boyfriend z dziewczyną. Patrzcie, jak oni wyglądają. Co jest z nimi? Tam na górze był samolot z Whittym. I było find him. Znajdź go, znajdźmy go, nie wiem. Szukają Whittiego. Mimo wszystko, że jesteśmy na randce Pico i Cassandry, to dalej szukają Whittiego. Chore to jest. Ale ładne. O, widzicie, leci. Dobra, no naprawdę tych postaci jest tutaj tyle pozmienianych, nie kojarzę większości modów. I ten triki z tym Hankiem, to jest po prostu... To jest cudowne. <laughs> Idą po sos słodko-kwaśny. A! Zagapiłem się znowu, no nie mogę. Wow, ale to leci. To już mi się podoba. Tylko troszkę się zagapiłem, no i wpadło mi słup. Pyk. Pyk, pyk, lecimy. <laughs> Kim jest ta dziewczyna w białych włosach i ze skrzydłami jakiegoś nietoperza? Czy tam demona? Albo ci, kto to jest? Kojarzycie? Jak kojarzycie, to możecie napisać w komentarzu, bo ja naprawdę większości modów już nie kojarzę chyba. Dobra, mamy to.
Idzie ten chłop, który ostatnio... To był pan Chmurka, widzicie tego w tle? Z tą twarzą? I on ostatnio szukał Whittiego. Czy on szuka Pico? Może szuka Pico? Patrzcie. O, było coś. Jejku, no nie mogę klikać i mówić o rzeczach, które się dzieją, bo się nie da grać. Ale ładnie tańczą, patrzcie to. Jakie piękne animacje, serio. I na końcu był chłop, który chyba szukał Pico, wiecie? Bo się tak popatrzył na niego. Nawet to zostało zmienione. Wiem, że dużo gadam, ale no jestem pod wrażeniem, naprawdę. Co tu się dzieje? Ale to jest chyba to, co było, czyli jakby ta końcowa scenka, gdzie mamy Whittiego i Carol, ale to nie był mod o nich, był bazowany na nich. W każdym razie, tak, widzimy Pico w krzakach. Ty, Pico, nie powinieneś być na randce przypadkiem? <laughs> Dobra, tak więc dziękuję wam za obejrzenie. To już widzieliśmy wiele razy, tak więc mniejsza. No i co, trzymajcie się, pamiętajcie o łapeczce. Trzymajcie się, pamiętajcie o łapeczce. No i cześć.